Witam Was bardzo serdecznie. Tym razem skromnie, jeden wagon, ale ponieważ jakiś czas temu rozpocząłem zbieranie wagonów związanych z DHL czy DHL, jak to mówią w Polsce, postanowiłem zakupić również wagon, który wyprodukowała firma Brawa. Już go wyciągam tutaj z folii. Postaram się tutaj złapać ostrość. Wagon, który już tutaj pokazuję, jak został opisany przez Brawę. Numer katalogowy Brawy 50 659. Mamy podany numer całego tego wagonu. Również mamy podany fakt, że jest to wagon GATX, czy też jak to niektórzy mówią w Polsce GATX. Ciekawa konstrukcja. Mam już 6 wagonów DHL. Stąd też postanowiłem kupić również ten wagon, który również jest asygnowany przez tą firmę DHL. No więc cóż, popatrzmy. Zaraz dowiemy się czegoś więcej o tym wagonie, o tym, jaki jest to typ, jaka konstrukcja. Mam niestety zalepiony z jednej strony był ten wagon, to znaczy pudełko było zalepione. Już zdejmuję. Wracamy do ostrości. Bardzo dobrze zabezpieczony na różne sposoby wagon. No i już doszliśmy do tego sedna produktu, który jest w środku. Wagon bardzo ciekawy. Próbuję znaleźć typ na tabliczce znamionowej, jaki jest to dokładnie typ wagonu. Zaraz spojrzę, czy jest tu opisany. Tak, jest opisany ten wagon jako UIA. Może tak, wezmę do ręki, będzie łatwiej zobaczyć coś więcej na samym wagonie. Jak widzicie, wagon jest bardzo delikatny, filigranowy. <clears throat> Stąd też no, cieszę się, że akurat firma Brawa coś takiego dla nas zrobiła. Fototrawione, zobaczcie, tutaj jest ten podest. Ja sobie pozwolę powiększyć. Podest jest fototrawiony. To jest naprawdę bajka. Jeszcze troszeczkę oddalę.
I wezmę do rąk sam wagon, aby spojrzeć na tabliczkę znamionową. Spróbujemy ją tutaj teraz bardziej odczytać. Co nam tutaj tabliczka znamionowa mówi? Mamy tutaj informację, rejestracja w Niemczech, ale również mamy w trafarecie dopuszczenie do Szwajcarii, do Niemiec. Nie mamy tutaj żadnej informacji na temat Polski. 100 km na godzinę. Tak. GTX Rail Germany GmbH. Co my tu mamy jeszcze za informację? I to tyle. Wagon jest żółty, ma tylko naniesione, ale bardzo dobrej jakości naniesione napisy. Tak, więc chciałbym ten wagon porównać. Zaraz tutaj powiększmy, pomniejszmy, przepraszam, ten. I chciałbym wrócić do wagonów, które znacie, które Wam już prezentowałem w dwóch setach. Wagony DHL Roco, wagony, <clears throat> które są tutaj uznane jako wagony ZANS. I jeden z tych wagonów zaraz dla Was wyjmę i zrobimy krótkie porównanie tego, jakie to są dwa różne wagony. Ja już tutaj widzę jedną dość istotną rzecz, nawet nie tyle konstrukcyjną, co jakościową w wykonaniu tych wagonów. Już tutaj <clears throat> wyciągam wagon GATX wykonany przez firmę Roco. No, bardziej toporny jest ten wagon. Zresztą spójrzcie na chociażby dach. Ten plasticzany niestety pomost. Nie ma tutaj chyba nic wspólnego z tym. Zresztą wagon większy. Zaraz może oddalę troszeczkę to. Już mam problem z ostrością automatyczną. Będę musiał jakieś ustawienia tutaj zrobić inne. A więc są to zupełnie inne wagony. To jedynie co je łączy, to oczywiście malowanie, <clears throat> przewoźnik. No ale mimo wszystko jest to pewnego rodzaju uzupełnienie w kolekcji. Cieszę się z tego tytułu, że udało się takie uzupełnienie zrobić. Przypadkowo gdzieś tam ten wagon zwrócił moją uwagę i postanowiłem, że warto byłoby nim uzupełnić kolekcję. Nie mamy niestety ruchomych buforów, jak to czasem bywało w różnych firmach które są na wyższym poziomie. <clears throat> No i cóż, nie będę więcej się rozwodził na temat tych wagonów. Cysterny są różne, też mają różne gabaryty pojemnościowe. Niemniej jednak cieszą oko i mamy już w tej sytuacji sznurek spokojnie 7 wagonów z różnymi numerami inwentarzowymi asygnowanymi przez GATX, czyli GATX, DHL, DHL. Kolory troszeczkę są inne też, zwróćcie uwagę. Malowanie, także no, muszę powiedzieć, że na pewno wyrób Brawy jest bardziej filigranowy, to widać chociażby na przykład przy podwoziu, jak bardzo delikatne są tutaj elementy. Bo niestety ten ostrość nie rozpieszcza mnie dzisiaj. Oj, przepraszam, bo zaraz sobie coś uszkodzę. Ale zaraz spróbuję odwrócić ten wagon i wtedy powrócę do ostrości. No, tutaj zobaczcie, jak chamsko widać te śrubki, którymi są przekręcone wózki w wagonie Roco i jak grube są elementy. Natomiast w przypadku wagonu właśnie wagonu wyprodukowanego przez Brawę wypada to zdecydowanie lepiej. No dobrze, moi drodzy, <clears throat> to tyle. <clears throat> Tylko tak krótko, jak to się mówi, w gwoli obowiązku, że tak powiem, modelarza, kolekcjonera, pokazuję ten wagon Brawy i zachęcam Was do kupienia. Jest to bardzo ładny wagon i w całkiem przystępnej cenie. Mam nadzieję, że jeszcze jest dostępny. Więc żegnam się z Wami w tym odcinku i zapraszam Was do kolejnych. Cześć!